Aha! Złapałam cię na gorącym uczynku. A ty dokąd się wybierasz?
Cześć! Wybieram się i właściwie już jestem w zakładzie karnym w Krzywańcu na oddziale Matki i Dziecka. Dałem się złapać na gorącym uczynku i wy, proszę, dajcie się złapać razem ze mną na tym gorącym uczynku i wspólnie zróbmy dzieciom z oddziału Matki i Dziecka Zakładu Karnego w Krzywańcu tegoroczne święta Bożego Narodzenia. Już po 15 października na naszej stronie facebookowej znajdziecie pełną listę najpotrzebniejszych rzeczy, na które dzieci czekają. Daj się złapać na gorącym uczynku. Cześć.